Warren Buffett, często nazywany wyrocznią z Omaha, jest jednym z najbardziej udanych inwestorów w historii. Jego filozofia inwestycyjna koncentruje się na identyfikowaniu spółek o silnych fundamentach i trzymaniu ich przez długi czas. Buffett wierzy w siłę procentu składanego i skupia się na spółkach, które generują stałe zyski i wypłacają dywidendy. Ten esej zbada trzy ulubione akcje dywidendowe Buffetta: Coca-Colę, Apple i American Express. Podejście inwestycyjne Buffetta kładzie nacisk na inwestowanie w wartość. Szuka spółek, które są niedoceniane przez rynek, ale mają silne podstawy biznesowe. Cierpliwość jest kluczem w jego strategii. Jest gotów trzymać inwestycje przez lata, a nawet dekady, aby czerpać zyski. Jego sukces jest dowodem na siłę długoterminowego myślenia i głębokiego zrozumienia rynku. Jeden z najsłynniejszych cytatów Buffetta brzmi: Ktoś siedzi dziś w cieniu, ponieważ ktoś zasadził drzewo dawno temu. Ten cytat ujmuje jego wiarę w znaczenie długoterminowych inwestycji. Podobnie jak sadzenie drzewa, inwestowanie w solidną firmę może przynieść znaczące zyski w czasie. Kluczem jest mądre wybieranie i cierpliwość. Ten esej zagłębi się w trzy firmy, które konsekwentnie imponowały Buffettowi: Coca-Cola, Apple i American Express. Przyjrzymy się ich historiom, modelom biznesowym i wypłatom dywidend. Rozumiejąc te firmy, możemy uzyskać wgląd w filozofię inwestycyjną Buffetta i sposób, w jaki można ją zastosować do naszych własnych decyzji inwestycyjnych. Coca-Cola to światowy gigant napojowy, znany ze swoich kultowych napojów bezalkoholowych. Firma ma długą i bogatą historię, sięgającą 1886 roku. Rozpoznawalność marki Coca-Cola jest niezrównana. Jej produkty są sprzedawane w ponad 200 krajach i terytoriach na całym świecie. Buffett od dawna inwestuje w Coca-Colę, dostrzegając jej silną markę, globalny zasięg i stałą rentowność. Model biznesowy Coca-Coli opiera się na produkcji i dystrybucji napojów bezalkoholowych. Posiada rozległe portfolio marek, w tym Coca-Cola, Sprite, Fanta i Dasani. Firma działa poprzez sieć partnerów rozlewających. Partnerzy ci produkują, pakują i dystrybuują produkty Coca-Coli do konsumentów. Model ten pozwala Coca-Coli skupić się na marketingu i rozwoju marki, jednocześnie wykorzystując doświadczenie swoich partnerów rozlewających. Jednym z powodów, dla których Warren Buffett jest zainteresowany Coca-Colą, są jej stałe wypłaty dywidend. Firma ma długą historię wypłacania dywidend i zwiększania ich w czasie. To sprawia, że Coca-Cola jest atrakcyjną inwestycją dla inwestorów szukających dochodu.
Jej stabilny biznes, silna marka i globalny zasięg czynią ją niezawodnym źródłem dywidend na lata. Coca-Cola jest doskonałym przykładem firmy, która pasuje do filozofii inwestycyjnej Buffetta, polegającej na poszukiwaniu trwałych i rentownych firm. Apple to międzynarodowa firma technologiczna, która projektuje, rozwija i sprzedaje elektronikę użytkową, oprogramowanie komputerowe i usługi online. Apple słynie z innowacyjnych produktów, eleganckiego wzornictwa i lojalnej bazy klientów. Jest to jedna z najcenniejszych firm na świecie. Warren Buffett dostrzegł potencjał Apple i stał się znaczącym inwestorem w firmie. Model biznesowy Apple obraca się wokół tworzenia płynnego ekosystemu sprzętu, oprogramowania i usług. Jego produkty, w tym iPhone, iPad i komputery Mac, znane są z jakości i komfortu użytkowania. Oprogramowanie Apple, takie jak iOS i macOS, zostało zaprojektowane tak, aby bezproblemowo integrować się ze sprzętem. Tworzy to przyjazne dla użytkownika środowisko, które sprawia, że klienci wracają po więcej. Apple wypłaca dywidendy od 2012 roku. Konsekwentnie zwiększa swoje wypłaty dywidend na przestrzeni lat. To sprawia, że Apple jest atrakcyjną inwestycją zarówno dla inwestorów zorientowanych na wzrost, jak i na dochód. Silna marka Apple, lojalna baza klientów i ciągłe innowacje sprawiają, że firma jest dobrze przygotowana do przyszłego wzrostu. Jej zdolność do adaptacji do zmieniających się preferencji konsumentów i postępu technologicznego czyni ją solidnym wyborem dla długoterminowych inwestycji. American Express to globalna firma świadcząca usługi finansowe, która oferuje karty kredytowe, karty płatnicze i czeki podróżne. Firma ma długą i bogatą historię sięgającą 1855 roku. American Express znany jest ze swojej prestiżowej marki, ekskluzywnych korzyści i silnej lojalności klientów. Warren Buffett od dawna podziwia American Express, dostrzegając jego silną markę i zdolność do generowania stałych zysków. American Express działa w oparciu o sieć zamkniętej pętli. Oznacza to, że działa zarówno jako wystawca, jak i nabywca swoich kart. W przeciwieństwie do tradycyjnych banków, American Express przetwarza własne transakcje. Daje to firmie większą kontrolę nad jej działalnością i pozwala oferować unikalne korzyści posiadaczom kart. American Express koncentruje się na zamożnych klientach, którzy cenią sobie usługi premium i nagrody. American Express ma długą historię wypłacania dywidend i zwiększania ich w czasie. Silna marka firmy, lojalna baza klientów i stała rentowność czynią ją niezawodnym płatnikiem dywidend. Skupienie się American Express na klientach o wysokich wydatkach zapewnia stały strumień przychodów. Jej zdolność do adaptacji do zmieniających się nawyków konsumpcyjnych i trendów finansowych czyni ją odporną i niezawodną inwestycją.
Dywidendy to płatności dokonywane przez spółki na rzecz swoich akcjonariuszy, zazwyczaj z ich zysków. Reprezentują one część zysków spółki rozdzielonych między inwestorów. Dywidendy to sposób, w jaki spółki nagradzają akcjonariuszy za ich inwestycje i zapewniają im stały strumień dochodu. Mogą być wypłacane kwartalnie, półrocznie lub rocznie. Jedną z kluczowych zalet dywidend jest ich zdolność do generowania dochodu pasywnego. Inwestorzy mogą otrzymywać regularne płatności bez konieczności sprzedaży swoich akcji. Może to być szczególnie korzystne dla emerytów lub innych osób, które polegają na dochodach z inwestycji. Dywidendy mogą zapewnić stały przepływ gotówki na pokrycie kosztów utrzymania lub uzupełnienie innych źródeł dochodu. Dywidendy mają moc kumulowania się w czasie. Kiedy dywidendy są reinwestowane, kupują dodatkowe akcje spółki. Te dodatkowe akcje generują więcej dywidend, tworząc efekt kuli śnieżnej. To połączenie może znacznie zwiększyć zyski w długim okresie. Reinwestowanie dywidend pozwala inwestorom czerpać korzyści z wykładniczego potencjału wzrostu procentu składanego. Inwestowanie 100 tysięcy złotych w zdywersyfikowany portfel akcji dywidendowych, takich jak Coca-Cola, Apple i American Express, może generować znaczne zyski w czasie. Zakładając średnią stopę dywidendy na poziomie 3% rocznie, inwestycja o wartości 100 tysięcy złotych mogłaby generować 3000 złotych rocznego dochodu z dywidend. Ten dochód pasywny może być wykorzystany na pokrycie wydatków, reinwestycje w więcej akcji lub po prostu jako nagroda za inwestycje. Potencjał wzrostu to kolejny przekonujący powód, by rozważyć akcje dywidendowe. W miarę jak te firmy nadal zwiększają swoje zyski, prawdopodobnie będą zwiększać swoje wypłaty dywidend. Oznacza to, że Twój roczny dochód z dywidend może rosnąć w czasie, zapewniając Ci rosnący strumień dochodu pasywnego. Połączenie dochodu z dywidend i potencjalnego wzrostu wartości kapitału sprawia, że akcje dywidendowe są atrakcyjną opcją inwestycyjną dla długoterminowego wzrostu. Należy pamiętać, że są to tylko potencjalne wyniki, a nie gwarantowane zyski. Rzeczywiste zyski będą zależeć od różnych czynników, w tym od wyników spółek, warunków rynkowych i indywidualnych okoliczności inwestora. Jednak historyczne wyniki tych spółek i ich stałe wypłaty dywidend sugerują, że mogą one stanowić solidną podstawę dla długoterminowego portfela inwestycyjnego.
Inwestowanie na giełdzie zawsze wiąże się z pewnym poziomem ryzyka. Żadna inwestycja nie jest całkowicie wolna od ryzyka, a akcje dywidendowe nie są wyjątkiem. Ważne jest, aby zrozumieć potencjalne ryzyko przed zainwestowaniem pieniędzy. Jednym z głównych zagrożeń jest zmienność rynku. Ceny akcji mogą ulegać znacznym wahaniom w krótkim okresie, na co wpływ mają takie czynniki jak warunki ekonomiczne, stopy procentowe i nastroje inwestorów. Innym ryzykiem jest ryzyko specyficzne dla danej firmy. Nawet tak uznane firmy jak Coca-Cola, Apple i American Express mogą napotykać trudności, które mogą mieć wpływ na ich rentowność i wypłaty dywidend. Zmiany w preferencjach konsumentów, wzrost konkurencji lub zmiany regulacyjne mogą wpłynąć na wyniki firmy. Ważne jest, aby być na bieżąco informowanym o firmach, w które inwestujesz i monitorować ich kondycję finansową. Ważne jest również, aby pamiętać, że wyniki z przeszłości nie są gwarancją przyszłych wyników. Chociaż te firmy mają długą historię sukcesów, nie ma gwarancji, że będą one nadal dobrze prosperować w przyszłości. Istotne jest zdywersyfikowanie inwestycji w celu ograniczenia ryzyka. Oznacza to inwestowanie w różne firmy z różnych sektorów, aby zmniejszyć ekspozycję na jedną firmę lub branżę. Pomimo nieodłącznego ryzyka na giełdzie, inwestowanie w firmy o solidnych fundamentach może pomóc je ograniczyć. Coca-Cola, Apple i American Express mają udokumentowane sukcesy i silne fundamenty, które czynią je atrakcyjnymi, długoterminowymi inwestycjami. Ich silne marki, globalny zasięg i stała rentowność zapewniają pewien stopień stabilności, który może przetrwać wahania rynku. Rozpoznawalność marki Coca-Cola jest niezrównana, a jej produkty są spożywane na całym świecie. Innowacyjne produkty Apple i lojalna baza klientów zapewniają jej dominującą pozycję w sektorze technologicznym. Skupienie się American Express na zamożnych klientach i jego prestiżowa marka zapewniają stabilny strumień przychodów. Firmy te wykazały się zdolnością do adaptacji do zmieniających się warunków rynkowych i wychodzenia z nich silniejszymi. Inwestując w te uznane firmy, inwestorzy mogą zmniejszyć swoją ekspozycję na ryzyko związane z mniejszymi, mniej sprawdzonymi firmami. Ich stałe wypłaty dywidend stanowią bufor chroniący przed zmiennością rynku. Chociaż żadna inwestycja nie jest całkowicie wolna od ryzyka, silne fundamenty tych firm czynią je stosunkowo bezpiecznym zakładem dla długoterminowych inwestorów.
Inwestowanie w akcje dywidendowe, szczególnie te preferowane przez Warrena Buffetta, takie jak Coca-Cola, Apple i American Express, może być mądrym wyborem dla inwestorów poszukujących długoterminowych zysków. Firmy te oferują atrakcyjne połączenie stabilności, potencjału wzrostu i dochodu z dywidend. Ich silne fundamenty i konsekwentne wyniki sprawiają, że są one atrakcyjnymi opcjami dla inwestorów na wszystkich poziomach doświadczenia. Chociaż ważne jest, aby zdawać sobie sprawę z nieodłącznego ryzyka na giełdzie, ryzyko to można ograniczyć, inwestując w firmy o solidnych fundamentach. Dywersyfikując swoje inwestycje i koncentrując się na firmach o udokumentowanych wynikach, możesz stworzyć portfel, który jest zarówno zyskowny, jak i odporny. Inwestowanie w akcje dywidendowe nie polega na szybkim wzbogaceniu się, ale raczej na budowaniu majątku stopniowo w czasie. Pamiętaj, że kluczem do udanego inwestowania jest cierpliwość i długoterminowa perspektywa. Naśladując podejście Warrena Buffetta, polegające na identyfikowaniu niedocenianych firm o silnych fundamentach i trzymaniu ich przez długi czas, możesz czerpać korzyści z procentu składanego i stworzyć portfel, który generuje zarówno dochód, jak i wzrost. Inwestowanie w akcje dywidendowe, takie jak Coca-Cola, Apple i American Express, może stanowić solidną podstawę udanej długoterminowej strategii inwestycyjnej.